Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym moim filmie. Dziś opowiem Ci o tym, co polecam z katalogu numer trzynaście. Jest to pierwszy katalog już wprowadzający nas w klimat jesienny, dlatego sprawdź, co Oriflame przygotowało właśnie na ten czas. Katalog trzynaście to nowa odsłona kolekcji The One i pierwszym produktem, który chciałabym Ci pokazać właśnie z tego katalogu, to są cienie w sztyfcie Oriflame The One Color. Ja kupiłam dla siebie róż, taki delikatny róż. To jest ten kolor w katalogu. Jak widzisz, niedużo różni się od kolorów rzeczywistości. Ja bardzo lubię te cienie. Mam również inne odcienie w, w, z poprzedniej kolekcji w starym opakowaniu. Właściwie tutaj to jest akurat ten kolor. One, jeśli chodzi o opakowanie, nie zmieniły się zbytnio. Jeśli chodzi o ich trwałość, Oriflame rekomenduje do dwunastu godzin. Nigdy tak długo tych cieni na sobie nie miałam, natomiast są naprawdę bardzo trwałe i to, o czym mogę Cię zapewnić, na pewno się nie rozmazują. Ja często też je stosuję jako bazę pod cienie, czyli używam sobie najpierw ten róż, a na niego nakładam y, y, cień sypki, żeby właśnie jego trwałość wzmocnić. Kolejnym produktem, o którym chciałam powiedzieć, y, to są lakiery do paznokci. Ja sobie zamówiłam taki ceglany, to jest ten, palona cegła. Bardzo fajny, ja lubię strasznie te lakiery. Ma ją bardzo fajny pędzelek, zobacz, on jest taki zaokrąglony, więc tutaj ten pędzelek ułatwia bardzo malowanie. Faktycznie są trwałe, co prawda ja na co dzień mam hybrydę na dłoniach, używam tych lakierów do stóp, ale są mm, bardzo wytrzymałe, łatwo się nakładają, jedna warstwa często już wystarczy. No i też jest atrakcyjna cena. Ale kiedy używałam ich do paznokci dłoni, wytrzymywały trzy cztery dni, więc myślę, że to jest dosyć sporo jak na lakier przy codziennym, że tak powiem, moczeniu w zlewie swoich dłoni. To, na co musisz koniecznie zwrócić uwagę w tym katalogu, to są pomadki właśnie też z kolekcji The One, Luminate. Ja je po prostu uwielbiam. To są bardzo, bardzo delikatne pomadki, w sensie delikatne dla naszych ust, bardzo miłe i sympatyczne, takie syntetyczne. Tutaj jest ten kolor. Jak widzisz, dużo się nie różni od katalogu, także można zaufać spokojnie kolorom, które są nałożone na biały papier w katalogu. Kiedyś ta różnica była dosyć spora, teraz już Oriflame naprawdę osiągnął poziom mistrzowski w nakładaniu tych kolorów, więc tutaj zobacz, jak ona Pięknie wygląda, jest bardzo, bardzo mocno są napigmentowane, a przy tym bardzo delikatne dla ust, nie wysuszają, ja je naprawdę bardzo lubię i właściwie te pomadki z tej kolekcji naprawdę mnie, że tak powiem, namówiły, rozkochały, bo kiedyś nie lubiłam pomadek, nie używałam ich po prostu. Wydawało mi się, nie wiem, że balsam po prostu bezbarwny jest lepszy. Natomiast teraz y, używam ich y, prawie codziennie. Y, Kolejny produkt, który musisz zobaczyć, to jest oczyszczający olejek do twarzy z kolekcji Novage. Jak już wiesz, kolekcja Novage gwarantuje nam bardzo, bardzo wysoką jakość. Dlatego też zdecydowałam się po raz pierwszy na wypróbowanie tego olejku. Wcześniej jakoś nie zrobiłam tego, bo lubię, kiedy lubię taki efekt czy oczyszczonej twarzy od razu po umyciu. Olejek tego nie daje, ponieważ zostawia taką delikatną, oleistą powierzchnię na skórze. Pierwszy raz jak go użyłam, to wydawało mi się to dziwne, natomiast teraz już go używam od dwóch tygodni i jestem bardzo zadowolona. Faktycznie bardzo pięknie oczyszcza skórę. Ma zapach taki, takiego naturalnego po prostu oleju, bo on nie jest w ogóle perfumowany, więc tutaj Oriflame bardzo dba o głęboką pielęgnację naszej skóry, nie tylko o oczyszczanie, ale też pielęgnację. Jeżeli chodzi o zmywanie makijażu, to z buzi jak najbardziej tak, czyli podkłady i tak dalej. Natomiast z tuszem mam delikatny problem, po prostu wymaga to dłuższego mycia, więc ja tutaj jeszcze sobie pomagam płynem do demakijażu z kolekcji Diamond, który jest moim ulubionym produktem do demakijażu. Natomiast jeśli chodzi o ten olejek, to on też bardzo mocno odżywia naszą skórę, zapewnia uczucie nawilżenia i to jest naprawdę fakt. Szybko się spłukuje i nie pozostawia tłustej warstwy. Tak, nie pozostawia na twarzy tłustej warstwy, natomiast jest takie odczucie, że coś na tej buzi mamy. Ja akurat to uczucie lubię. Lubię uczucie, kiedy czuję, że mam produkt na twarzy, więc dla mnie jest w porządku. Uważam, że warto spróbować. Jeżeli Ci się nie spodoba, zużyj go po prostu do końca tylko raz. Choćby nawet po to, żeby produkt poznać, jak będą się pytały klientki, ponieważ osoby, które dbają bardzo o swoją cerę, które mają wrażliwą cerę, szukają takich produktów. To jest maseczka. To jest produkt must have, to jest produkt, który po prostu musisz mieć. Przepięknie pachnie. Ja go używam, tej maseczki, tego produktu używam wtedy, kiedy wiem na pewno, że no, nie wyśpię się, czyli jak kładę się późno spać lub też jeżeli zależy mi na tym, aby bardzo, bardzo dobrze moja cera wyglądała dnia następnego. Jest to intensywnie odżywiający produkt, który został stworzony, by wykorzystać naturalną nocną aktywność skóry. Jak wiesz, w nocy Twoje pory się otwierają i skóra się odżywia. Właśnie wtedy, dlatego nie wolno spać w makijażu. Ten produkt nakładamy na swój krem nocny i dzięki temu zwiększa się nawilżenie naszej skóry podczas snu oraz znacznie zmniejszają się oznaki starzenia już po pierwszym zastosowaniu. Czyli po prostu lepiej wyglądasz rano. Wiadomo, że to nie jest mm, skalpel w słoiczku, który rozprostuje Twoje wszystkie zmarszczki, które nabyłaś przez wiele, wiele lat w jedną noc. Absolutnie nie. Natomiast je uelastyczni na tyle skórę, że będzie wyglądała znacznie lepiej, na bardziej wypoczętą, na bardziej świeżą, na bardziej odżywioną. I to jest właśnie taki efekt wow. Mm, oczywiście kolekcja Novage, także tutaj nie mam żadnych wątpliwości, że ten produkt pokochasz. E, kolejny produkt to jest Diamond. Jak wiesz, przed chwilą już też wspomniałam o kolekcji Diamond. Bardzo, bardzo, bardzo ją lubię, bardzo ją polecam. E, między innymi dlatego, że jest tu, że mm, na przykład ten krem pod oczy jest bardzo delikatny. E, można tą kolekcję stosować od czterdziestego roku życia, natomiast e, ja za-, u-, używam ją jako kurację raz w roku, e, w, właśnie w okresie jesieni. Bardzo mocno jest ujędrniający, e, redukuje zmarszczki i drobne linie, e, właśnie bruzdy o siedemdziesiąt trzy procent. Są to potwierdzone badaniami klinicznymi, więc tutaj mamy, mm, pewność, że na pewno zadziała na naszą skórę. E, Ten krem praktycznie w ogóle nie pachnie. Tak jak kolekcja, e, ma w swoim składzie mikro, mm, pył diamentowy. Tutaj go nie ma, czyli nie ma tego efektu rozbłyszczenia. Myślę, że, y, głównie chodzi o to, żeby bardzo, bardzo mocno zaopiekować i nawilżyć tą skórę pod oczami. Naprawdę, y, produkt godny polecenia. Tutaj jest pięćdziesiąt procent tańszy, więc naprawdę warto właśnie teraz go kupić. E, kosmetyk, który jest kosmetykiem znanym, lubianym, kochanym, e, i jest to olejek, e, który ma w swoim składzie, e, bardzo, bardzo cenny ekstrakt z drzewa herbacianego. Jest też wzbogacony limonką. Ja tutaj mam jeszcze starą wersję bez limonki.
Samo drzewo herbaciane, ponieważ jest to produkt, który używa się bardzo, znaczy przynajmniej w moim domu używamy go rzadko, ponieważ stosujemy go punktowo na wypryski. Może też być stosowany do kąpieli włosów z łupieżem. To jest antybakteryjny produkt. Nie wiem, czy wiesz, ale drzewo herbaciane ma właśnie antystatyczne, antybakteryjne e, takie właściwości, więc nawet jeżeli nie masz nic innego w, w, w okolicy, a potrzebujesz zdezynfekować ranę, możesz użyć nawet tego olejku. On ma mnóstwo, mnóstwo zastosowań. Naprawdę w każdej kosmetyczce powinien się znaleźć. Teraz kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jest przeceniony z trzydziestu czterech dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jest to mm, bardzo dobra cena. W kolekcji też znajduje się matujący balsam do twarzy oraz oczyszczający scrub z maseczką, taki dwa w jednym produkt. Cała kolekcja z drzewem herbacianym generalnie jest przeznaczona do cery tłustej i w każdym wieku, czyli każda z nas może używać tego produktu wtedy, kiedy właśnie jest taka potrzeba. To, na co warto zwrócić też uwagę na tej stronie, produkt, o którym mówiłam już w zeszłym katalogu, to jest właśnie peeling do ust, wygładzająca maseczka. I jestem już po testach. Chciałam powiedzieć, że naprawdę fantastycznie wygładza usta. Ja mam dosyć delikatne, więc używam go jako maseczkę. Nakładam go po prostu podczas maseczkowania na usta, w tym czasie nic nie mówię, aczkolwiek jest tak słodki i tak przepyszny, że naprawdę chciałoby się aż go zjeść, więc naprawdę jest to produkt godny również polecenia. I tutaj to, co powinnaś zamówić w tym katalogu, to są saszetki. Za pięć dziewięćdziesiąt masz pięć produktów, które możesz, możesz, które możesz wypró- wypróbować, ponieważ jest to kolekcja, która będzie miała swoją premierę w następnym katalogu. Ty możesz już go teraz sobie wypróbować. I mamy tutaj oczywiście serum, krem na noc, krem na dzień, krem pod oczy oraz żel oczyszczający. Cała kolekcja jest nowym dzieckiem Novage Skin Resist. Ten produkt, ta cała kolekcja wchodzi na miejsce True Perfection, czyli kolekcji rozświetlającej naszą buzię, kolekcji, która pracuje głęboko w skórze, aby ją oczyścić, aby ją nawilżyć, aby ją e, odświeżyć i dodać jej blasku. E, ta kolekcja ma jeszcze lepsze e, zastosowania w tych dziedzinach, które właśnie przed chwilą wymieniłam. Także już nie mogę się doczekać e, pierwszych moich testów związanych właśnie z tą kolekcją.
Więc już na pewno niebawem będę mogła powiedzieć coś więcej, natomiast kiedy kolekcja True Perfection miała swoją premierę, byłam jej ambasadorką, więc testowałam ją na każdy możliwy sposób i naprawdę byłam bardzo, bardzo zadowolona, moje klientki również, więc tutaj spodziewam się również spektakularnych efektów. Tutaj już tylko króciutko, wapń pochodzenia morskiego z witaminą D. Mnóstwo, mnóstwo razy już o tym mówiłam, ale powiem jeszcze raz i będę mówić o tym, ponieważ wapń z witaminą D jest bardzo nam potrzebny. To jest czas właśnie na to, żeby teraz zadbać o swoje kości, żeby zadbać, zadbać o swoje pękające naczynka, o swoje zaczerwienienia. Witamina D, jak wiesz, też buduje naszą odporność, więc to jest produkt must have, który musisz kupować, który musisz używać i cała Twoja rodzina. To jest bardzo, bardzo ważne, aby teraz o siebie zadbać, a nie w wieku pięćdziesięciu lat mieć osteoporozę. Nie życzę Ci tego, dlatego polecam Ci z całego serca ten właśnie oto wspaniałej jakości produkt. E, przekąski, batoniki Wellness. To jest stosunkowo nowy produkt w kolekcji Wellness. Co, co mogę o nim powiedzieć? Więc przede wszystkim zawiera bardzo dużo białka, jest bez glutenu, bez oleju palmowego, bez G M O, no ale to tak jakby jasne. I mamy w opakowaniu siedem batonów za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Co nam to daje? Więc to są produkty, które możesz zabrać ze sobą wszędzie. Zabrać ze sobą po prostu do torebki, możesz wypróbować ten, ten batonik. Teraz w cenie promocyjnej czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Dlaczego Ci go polecam? Dlatego, że wiem, że na pewno prowadzisz tryb życia bardziej szybki niż wolny. Wynika to po prostu z, po prostu z czasu, w jakim my teraz żyjemy. Ludzie nie mają czasu na jedzenie, nie mają czasu na wyspanie się, a nasz organizm potrzebuje energii. I właśnie Wellness by Oriflame nam to da. Dlatego spróbuj. To jest smak owoców jagodowych. Jeżeli chodzi o, o to, jak on smakuje, no jest to po prostu taki batonik białkowy. Nie jest jakiś wybitnie pyszny, ale nie jest też nie do zjedzenia. Najważniejsze jest to, że jest bardzo, bardzo zdrowy, jest pochodzenia naturalnego i daje nam bardzo dużo wartości odżywczych. Teraz ja patrzę na to, co ten produkt, który wkładam do ust, może dać mojemu organizmowi, a nie na to, czy jest smaczny, czy nie. To jest tak jakby w drugiej kolejności. Kolejna rzecz, którą musisz zobaczyć z tego katalogu, to jest, to są właśnie te perełki rozświetlające. Ja już też o nich mówiłam niejednokrotnie, ponieważ bardzo często ich używam do makijaży, bardzo je lubię.
Em, Wyjmujemy je oczywiście poprzez mieszanie pędzlem i wtedy te wszystkie kolory się łączą. E, Co nam daje? Więc y, przede wszystkim można wykorzystać jako taki, albo oczywiście do uzupełnienia makijażu, albo też do mm, takiego szybkiego makijażu. Bo tutaj są y, kuleczki, które nam dają i dają nam kolor, czyli taki y, świeży look, dają nam rozświetlenie, a te zielone kuleczki dają nam korekcję, więc jeżeli nie masz czasu na makijaż, możesz po prostu szybko omieść tymi kuleczkami swoją buzię i naprawdę y, będzie wyglądała lepiej, bardziej świeżo, bardziej od... To jest zapach, który absolutnie skradł moje serce, y, kwiatowo-owocowo-drzewny, czyli i delikatny, i mocniejszy, naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Nie mogę go właściwie do niczego porównać, nie ma podobnego zapachu w naszej kolekcji, więc musisz go spróbować. Bardzo Ci go polecam. I ostatnia rzecz w tym katalogu to jest maseczka do dłoni ze Swedish Spa. Tutaj jest bardzo fajna promocja za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli kupisz jakiś dowolny produkt z poprzednich stron. Co ta maseczka nam daje? Tutaj są minerały morskie, więc bardzo, bardzo fajnie rewitalizuje nasze dłonie i przede wszystkim bardzo mocno je nawilża. Teraz oczywiście dla naszych dłoni jest najgorszy czas, ponieważ jesień, będzie wiatr, będzie mokro, później będzie mróz, będzie zima. Więc nasze dłonie y, cierpią na tym najbardziej, y, a to jest produkt, który zawiera y, właśnie olejki ze słodkich migdałów i kanoli, y, które dają nam bardzo mocny efekt takiego nawilżenia i też y, bardzo takiej wysokiej ochrony. Dlatego polecam przygotować się po prostu na ten y, najgorszy czas dla naszej dłoni, w ogóle dla naszej skóry, y, aby się zaopatrzyć w ten krem.
Dziękuję Ci, że wytrwałaś do końca. W tym filmiku trochę się rozgadałam, ale jak wiesz, o tych kosmetykach mogę mówić i mówić. Bardzo je lubię i szczerze Tobie polecam. Jeżeli chcesz ode mnie kupić te produkty, w opisie do filmu znajduje się link, pod którym możesz właśnie dokonać swoich zakupów. Możesz również założyć sobie kartę stałego klienta, dzięki której będziesz z każdego katalogu przez cały rok kupować z dwudziestoprocentową zniżką. Pozdrawiam Cię i do zobaczenia!